Kolejny niewielki, ale ważny dla okolicznych mieszkańców remont drogi w dzielnicy Biały Kamień. Tym razem prace ruszyły na ulicy Ruchu Oporu. Po zakończonym niedawno remoncie ulicy 3 Maja, tym razem przyszedł czas na kolejną drogę, której remontu od dawna nie mogli doczekać się mieszkańcy.
Jest to odcinek bardzo ważny, był bardzo zdegradowany od wielu lat. No, mieszkańcy zwracali się do mnie z prośbą i tu mieszkańcy mnie wsparli tej ulicy Ruchu Oporu, prosząc, żeby no, wyrównać te dziury, mówię, chodniki poprawić. Dzisiaj jest pierwszy etap, jest wyrównanie chodników, krawężników. Tak jak widać, to będzie częściowo, fragmentowo też robione.
Drogowcy skupią się przede wszystkim na wymianie nawierzchni i krawężników. Prace prowadzone są na krótkim, około 40-metrowym odcinku drogi. Całość będzie remontowana sukcesywnie w ramach dostępności środków.
Wiemy, jaki jest budżet, mówię, no jest no po prostu koniec roku i z tych środków, co znikł, mógł zrobić, no to robi.
Na remont czeka jeszcze wiele podobnych uliczek, nie tylko w dzielnicy Biały Kamień.
Jak i mieszkańcy z Ludowej, z Reja, z ulicy Dubois, Miczuryna czy Wańkowicza też czekają na to. Ja gorąco wierzę, bo pan prezydent jest osobą słowną, że te wewnętrzne uliczki zostaną zrobione i wierzę, że to się dokona, a ten krótki odcinek, który będzie dzisiaj robiony i już jest robiony, to jest, mówię, no poprawi życie i jakość, mówię, i kierowcom, i mieszkańcom.